Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w Rudzie Śląskiej na terenie dawnego podobozu filii Auschwitz KL Althammer. Znajdujemy się tutaj w celu pokazania terenu po dawnym obozie, który niedawno przeszedł rewitalizację zrobioną przez właśnie miasto. Kiedyś był to tylko pomnik, teraz tutaj są ławki, świetniki i takie miejsce bardziej, że można właśnie upamiętnić. Te miejsce jest to miejsce bardzo mało znane w takiej lokacji trochę, no nic konkretnie większego obok nie ma i jest to dojazd może nie do końca ciężki, ale jest to na pewno na uboczu, nie jest na pewno centrum miasta Rudy Śląskiej. I teraz przejdziemy do tablicy informacyjnej, która informuje o historii tego całego obozu. Na koniec filmu wkleję zdjęcia archiwalne, jak ten obóz wyglądał, bo tutaj nic nie zostało po dawnym obozie zagłady. I mamy tak, w roku 1940 okupant hitlerowski rozpoczyna budowę obiektów przemysłowych na terenie Starej Kuźnicy. Pracują tu przymusowo Polacy z Wielkopolski i mieszkają oczywiście w barakach. Już rok później, bo w roku 1941 Polacy, pracownicy cywilni, zostają z baraków przeniesieni do innych pomieszczeń, a ich miejsce zajmują jeńcy radzieccy. Baraki zostają otoczone drutem kolczastym i powstaje pierwszy obóz, nie obóz zagłady, a obóz jeniecki. W 1940 roku, w 1943 zostają tutaj przywiezieni jeńcy z Włoch aż. Prawdopodobnie opozycja, która sprzeciwiała się władzy Benito Mussoliniego. W roku 1944 we wrześniu, po przeniesieniu Włochów do innych baraków, przywieziono do obozu koncentracyjnego Auschwitz III pierwszy transport więźniów. Od tej chwili powstała filia KL Auschwitz AB Schleiger Althammer. Przeciętny stan wynosił około 500 więźniów. Byli to Polacy, Żydzi z getta łódzkiego, Żydzi z Czechosłowacji, Austrii, Francji i Węgier, zmuszani do nadludzkiej pracy, głodzeni, bici i ginęli z odniesionych ran i wycieńczenia. Trupy wywieziono do krematorium w obozie oświęcimskim. Garstka ludzi prawdopodobnie trafiła do obozu Brignaau w celu zabicia. Żołnierze radzieccy, jak wyzwalali obóz, to znaleźli tutaj jakieś cząstki, bardzo mało osób tu było już. I tutaj mamy pomnik z napisem ludzie, ludziom zgotowali ten los. Miejsce pamięci ofiar hitlerowskiej przemocy obywateli narodowości polskiej, żydowskiej, austriackiej, czeskiej, francuskiej, włoskiej, węgierskiej, więzionych tu w latach 1944-45. Cześć ich pamięci. Jest to pomnik z 8 maja roku 2005. Społeczeństwo Rudy Śląskiej. Na koniec filmu oczywiście Wam wkleję wszystkie zdjęcia, jak wyglądał obóz w czasach swojej niechlubnej działalności.
I oczywiście takie miejsca dają nam cenną lekcję człowieczeństwa i ważne, żeby do tych wydarzeń ponownie nie wrócić, bo to niestety nie jakaś obca cywilizacja, tylko to sami ludzie, tak jak było, ludzie ludziom zgotowali ten los. To wszystko, jeżeli będziemy o tym zapominać, może do nas jeszcze wrócić. Pozdrawiam i życzę Wam wszystkim miłego dnia i dziękuję za obejrzenie. Oczywiście zachęcam do samego tutaj właśnie przyjścia na teren dawnego obozu. Jeżeli ktoś ma problem, w komentarzu można pytać, ja chętnie podam dokładną lokalizację. I jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło.